Dzień dobry. Na dzisiejszym spotkaniu pokażę, w jaki sposób przygotować krzyżówki. Krzyżówki, które przygotowujemy w przygotowanym do tego specjalnym programie. Ten program nazywa się xwords generator i wpisujemy w pasku na górze nazwę. Ze względu na to, że używam to bardzo często tego programu, na górze się od razu w pasku mi podświetla xwords myślnik generator. Ja mam w rozszerzeniu DE, ze względu na to, że korzystam z niemieckiej wersji. Natomiast można przełączyć też na drugą wersję. Tu mi się tłumaczenie podświetla. Natomiast proszę spojrzeć, mamy wersję angielską i wersję niemiecką. To, co na początku zachęcam wykonać, to jest rejestracja. Tu jest rejestracja. Rejestrujemy się bardzo prosto poprzez podanie adresu e-mailowego i wybranie swojej nazwy. Tutaj musimy zatwierdzić warunki i się zarejestrować. Ja teraz wrócę na stronę startową. Możemy zacząć od razu od przygotowywania krzyżówki, natomiast w wersji takiej później do wydruku. Natomiast po rejestracji ja się zarejestruję. Mi się tutaj podświetla już moje hasło. Ja się zarejestruję. Po rejestracji macie Państwo możliwość zapisania tych krzyżówek i mamy taką opcję moje krzyżówki. W moich krzyżówkach będzie zbiór krzyżówek, które wykonujemy, możemy do nich wchodzić, możemy je kasować, możemy je edytować i możemy je wielokrotnie przerabiać. Jeżeli Państwo nie skorzystacie z rejestracji, to tylko raz wygenerujecie tą krzyżówkę, zapiszecie na własnym komputerze i później no nie ma możliwości do powrotu. A po rejestracji taka możliwość jest. I co tutaj mamy? Na początku nazywamy naszą krzyżówkę. Tam, gdzie jest ołóweczek, to już Państwo doskonale wiecie, zazwyczaj jest opcja edycji. Ja tutaj wpisuję tytuł. Krzyżówka 1, bo to będzie taka wersja robocza. Zatwierdzam i wtedy tutaj mi się nazwa zmienia. Tak? Następnie co mamy, jakie mamy możliwości? Musimy podać pytania. Wpisujemy pierwsze pytanie, może jak nazywa się, ja tutaj troszeczkę będę wpisywała stolica Niemiec z takich krajoznawczych treści i odpowiedź. Tak?
Berlin. Ok, jak nazywa się stolica Niemiec? Berlin. Który niemiecki land jest największy? Tak? Oczywiście literówki się zdarzają, proszę sprawdzać też i poprawić. Bayern, tak? Na przykład, jakie jeszcze inne pytanie? Jaka rzeka przepływa przez Drezno i tak dalej, i tak dalej. Czyli wpisujemy z jednej strony pytania, oczywiście możecie Państwo wpisywać pytania po niemiecku, czyli na przykład jeżeli robicie Państwo krzyżówkę na jakiś konkretny temat, to pytania mogą być też właśnie w językach obcych. Wpisanie, ojej, coś mi się tutaj dzisiaj klika nie tak, łaba. Ok. Mam na razie tylko 3 pytania i 3 odpowiedzi, ale nie chciałabym przedłużać tego samouczka dłużej. Jeżeli Państwo coś byście chcieli wyrzucić i stwierdzicie, że pytanie nie pasuje, to można tutaj przez ten kosz to pytanie usunąć, tak? Po napisaniu pytania kolejne pytanie jest jakby pytaniem oczywistym i ono się samo automatycznie pojawi, tak? Więc krzyżówka jest prawie gotowa. Opcja po zapisaniu pytań i odpowiedzi. Opcja, ja może jeszcze takie inne, jakiego koloru jest flaga Niemiec. I tutaj będzie czarny, czerwony i do uzupełnienia. Oczywiście z dużej litery, tutaj też poprawię, żeby wszystko było ok. <clears throat> Czyli pytania mogą mieć różne formaty, tak? Złoty. Ona nie jest żółta, jest złota, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale jest złota, tak? Jakie zwierzę jest w herbie Berlina? O, tak żebyśmy mieli troszeczkę więcej. Niedźwiedź, niedźwiedź. Ok. 5 pytań. Myślę, że te 5 pytań wystarczy też, aby Państwu pokazać jeszcze jedną opcję, a mianowicie opcję tak zwanego hasła. Hasło to jest to, co zazwyczaj pod krzyżówkami wypisuje się na końcu z liter, które znajdują się w krzyżówce. I tutaj możemy takie hasło też podać. Oczywiście to hasło to Ja teraz wpiszę Niemcy, tak, albo napiszę po niemiecku może Deutsch. Chciałabym, żeby to hasło później uczniom na końcu wyszło po rozwiązaniu krzyżówki. I teraz w momencie, kiedy wprowadziliśmy pytania i odpowiedzi oraz hasło, hasło nie jest obligatoryjne, możemy je wprowadzić lub możemy go nie wprowadzać, jeżeli nie chcemy, żeby hasło wyszło. I teraz bardzo ciekawa rzecz się dzieje, generujemy krzyżówkę. To chwilkę trwa, natomiast pojawia nam się komunikat. Ten komunikat mówi nam o tym, że tutaj Państwo widzicie, są duże litery, że brakuje tych liter do hasła. To znaczy, że w pytaniach, że w odpowiedziach, które poda uczeń, nie będzie tych liter. I tutaj generator nam te literki wstawi do naszego hasła, czyli jeżeli będzie brakowało któryś liter w haśle, to generator je wstawi i umożliwi mimo wszystko uzupełnienie hasła. Oczywiście unikamy takich sytuacji, ale czasami się zdarza, że są bardzo specyficzne litery i rzeczywiście ich nie będzie. Ja zatwierdzam OK, zapoznałam się z tym komunikatem. No i krzyżówka, proszę zobaczyć, jest już tutaj w podglądzie pewnym widoczna. Krzyżówka wygląda w ten sposób, hasło jest tutaj, na tych polach zaszarzonych, zacieniowanych znajdują się też literki i to będą literki do przepisania do hasła. Tych liter brakuje, o tym mnie poinformował właśnie generator. Po prawej stronie macie Państwo pytania, które umieściliście w krzyżówce i krzyżówka jest dosyć mała. Poniżej mamy też rozwiązanie tej krzyżówki. I teraz możemy oczywiście wyeksportować sobie. PNG to są pliki zdjęciowe, takie pliki zdjęciowe jak JPG. Możemy też, jeżeli krzyżówka nam się nie podoba, czasami jest tak, że bardzo dziwny kształt generuje nam generator, możecie Państwo jeszcze raz kliknąć na generowanie, tutaj na to miejsce, nic się nie stanie, tylko zmieni nam się kształt. On znowu mnie poinformuje, że nie ma do hasła danych liter i zmienił się chyba minimalnie kształt, a może i też nie, jeszcze raz spróbuję, bo nie mam pewności. O, teraz będzie to zmiana widoczna, tak? Krzyżówka jest bardziej pionowa. I co robimy z taką krzyżówką? Eksportujemy ją. W plik PNG, tak jak mówiłam, plik zdjęciowy, eksportujemy, zapisujemy sobie tą krzyżówkę na komputerze, wybieramy, u mnie to jest moduł czwarty, ja sobie to zapiszę, tak? I krzyżówka mi się pobiera. I teraz ja na tą krzyżówkę kliknę i widzimy tutaj, ona jest taka troszeczkę niewyraźna i możemy to zdjęcie skopiować. Ja zazwyczaj kopiuję do innego dokumentu, do Worda, czyli kopiuję sobie to zdjęcie, wchodzę, już mam plik Word otwarty i robię Ctrl V, czyli wklejam. Tak? I proszę zobaczyć, krzyżówka w Wordzie się nam wkleiła.
W momencie, kiedy wysyłamy taką krzyżówkę uczniom w formacie cyfrowym, czyli online, nie ma żadnego problemu, jeżeli nam się wygeneruje na dużej jednej stronie tylko na połowie krzyżówka. Natomiast jeżeli Państwo chcecie potem wydrukować te krzyżówki, to ja zachęcam do tego, żeby mimo wszystko na jednej stronie umieścić dwie takie krzyżówki. Później rzeczywiście oszczędzamy i trochę papier i obchodzimy się bardziej przyjaźnie środowisku. Wracam teraz i taki plik z krzyżówką w formacie Word wysyłamy uczniom. Chodzi o to, żeby uczniowie też poradzili sobie później z ewentualnym wydrukiem tej krzyżówki, natomiast ona nie jest edytowalna, proszę zobaczyć tutaj w tej wersji ściągniętej jako zdjęcie. Ale karta pracy jest gotowa. No i krzyżówka tutaj jest przygotowana i na górze, jeżeli jesteście Państwo zalogowani, możecie ją zapisać, tak? Czyli tutaj możemy ją zapisać. Ja przełączę na chwilkę na język angielski. Mamy tą opcję Save, tak? Możemy ją sobie zapisać. I tutaj jest potwierdzenie, że została pomyślnie zapisana. I teraz jak wejdę w moje krzyżówki, My xwords, to proszę zobaczyć, ona widnieje jako ostatnia krzyżówka otworzona. Mogę ją oczywiście wykasować, ale mogę równie dobrze ponownie do tej krzyżówki wejść i na przykład dopisać pytanie szóste. I w ten sposób możemy postępować z każdym dokumentem. Mam nadzieję, że wskazówki, których udzieliłam, są pomocne i uda się Państwu utworzyć własne krzyżówki, które będziecie mogli przekazać swoim uczniom. Dziękuję bardzo za uwagę.